Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Online News. Standardowo na ekranie najlepszy komentarz spod ostatniego odcinka. Wydawcą Odina jest Kakao Games, więc na sto procent będzie to pay to win. Może i wygląda to ładnie, ale to nie wszystko. Ten wydawca już pokazywał swoje pazurki do portfeli. O to, czy faktycznie Kakao ma taki wpływ na gry, trzeba pytać stałych bywalców Black Desert, którzy przez długi czas musieli się z nim mierzyć. Dajcie znać, czy Kakao jest faktycznie takim słabym wydawcą. To tyle słowem wstępu, przejdźmy już do nowości. Mniej więcej trzy tygodnie temu wspominaliśmy, że Shadowbane powróci na rynek M M O R P G po dziesięcioletniej przerwie i od razu wystartuje na Steam. Wiecie co? To się właśnie wydarzyło. Ten legendarny M M O R P G, który pamięta początki tego tysiąclecia, jest już normalnie dostępny. Koniec z pirackimi serwerami czy niedziałającymi emulatorami. Shadowbane wreszcie działa. Niestety nie jest to gra free to play, za ten powiew nostalgii trzeba zapłacić trzydzieści dwa złote, a po zakończeniu promocji czterdzieści złotych. To, co charakteryzuje Shadowbane, to klimat dark fantasy, duży nacisk na P V P oraz powalająca jak na tamte czasy ilość ras oraz klas postaci. dwanaście ras, ponad dwadzieścia dwie klasy i jeszcze więcej specjalizacji. Dzięki wywiadowi z twórcami gry dowiedzieliśmy się sporo nowych rzeczy o The Day Before, survivalowym M M O z otwartym światem osadzonym w śmiertelnie niebezpiecznej, postpandemicznej Ameryce. Niestety największa niewiadoma, czyli ta dotycząca modelu biznesowego, wciąż pozostaje tajemnicą. A co wiemy? The Day Before powstaje od dwóch lat, nie będzie to kopia The Division. Twórcy wybrali Nowy Jork jako miejsce akcji, bo to jedno z najpiękniejszych i najbardziej klimatycznych miejsc. Zombie w grze ma charakteryzować duże S I. Gra skupia się przede wszystkim na P V P, ale nie zabraknie zawartości dla miłośników P V E. Realistyczny model jazdy samochodem z systemem uszkodzeń. Interfejs jest przebudowany i będzie bardziej odpowiadał standardom M M O. Co do progresu, cytuję: chcemy, aby każdy gracz, niezależnie od ilości godzin spędzonych w grze, był na równi z początkującym. Fabuła ma pełnić drugorzędną rolę. Gra ma posiadać różne aktywności w otwartym świecie. The Day Before wyjdzie tylko na P C, choć konsolowa wersja nie jest wykluczona. No to czekamy. Ile? Trudno ocenić, bo jeśli gra się pojawi, to najwcześniej pod koniec tego roku. Red Dead Online, czyli moduł sieciowy do Red Dead Redemption dwa, nie jest tak popularny jak G T A Online. Rockstar zapewnia jednak, że ich Dziki Zachód ma swoich graczy i oddanych kowbojów. Co więcej, firma podaje, że rok dwa tysiące dwudziesty był kluczowy dla produkcji, a zwłaszcza grudzień. Nie wierzycie? Rockstar twierdzi, że w Red Dead Online nigdy nie było więcej aktywnych graczy jak teraz. Co więcej, liczba ta jest najwyższa od wypuszczenia wersji beta. Nie ma co ukrywać, że za sukces takiego wyniku odpowiada wydanie Red Dead Online jako osobnej, samodzielnej gry. Do tego promocyjna cena wynosząca pięć dolarów sprawiła, że gracze skusili się na omawianą produkcję. Deweloperzy przypominają, że tak niska cena za Red Dead Online dostępna będzie jedynie do piętnastego lutego, więc trzeba się pośpieszyć z kupnem gry. Warto również zalogować się do niej do piętnastego lutego, bowiem Rockstar rozdaje darmowe wirtualne fanty.
Jaki jest najlepszy darmowy M M O R P G przypominający WoWa? Allods Online. I to właśnie Allods Online otworzył niedawno nowy serwer, The New Dawn. Jest to świat free to play, co oznacza, że mają do niego dostęp wszyscy użytkownicy, nie tylko ci z wykupionym abonamentem. Ponadto na The Dawn obowiązuje zwiększony exp rate za zabijanie potworków, a także podwyższono zdobywanie Guild Authority oraz Spark Exp. W Allods Online mamy dwie frakcje, siedem ras oraz dziesięć bazowych klas postaci, aka archetypów, które różnią się w zależności od wybranej frakcji i rasy. Jak pewnie wiecie, albo i nie, pod koniec tego miesiąca Black Desert trafi w ręce Pearl Abyss. Nowy właściciel oznacza w tym przypadku nowe zasady, także te dotyczące karania nieuczciwych graczy. Pearl Abyss chce mieć pewność, że regulamin Black Desert będzie czytelny i jasny dla wszystkich. Zmienią się warunki użytkowania gry, a oszuści muszą się liczyć z jeszcze surowszymi konsekwencjami. Za kradzież, botowanie, hakowanie, ataki DDoS, manipulowanie klientem jest bezwzględny perban z możliwością, jeśli uczynek jest wysoce szkodliwy, dodatkowej blokady na I P i hardware. Z kolei ostrzeżenie lub tymczasowe zawieszenie konta dotyczy przypadków ujawnienia danych osobowych, trade'u za prawdziwe pieniądze, defraudacji, grożenia śmiercią innym graczom, reklamowanie nielegalnych stron, wykorzystywanie bugów, rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji, boostowanie, używanie nieodpowiednich imion, wysyłanie nieodpowiednich wiadomości czy celowa próba oszukania supportu gry. Przy okazji Pearl Abyss ogłasza start autorskiego programu The Pearl Protect System, który ma monitorować grę pod kątem graczy korzystających z nielegalnych programów. Ponadto Game Masterzy mają być dostępni dwadzieścia cztery na siedem i na bieżąco reagować na sytuację. Jeśli to wszystko dojdzie do skutku, to już niedługo Black Desert powinien być o wiele lepszym, a co najważniejsze o wiele bezpieczniejszym miejscem do gry. Znacie taką grę jak Seven Knights? Powinniście. Pierwsza część Seven Knights jest mobilną sieciówką dostępną od jakiegoś czasu w Europie i U S A. Z kolei sequel, czyli Seven Knights dwa, to już najprawdziwszy M M O R P G, który zadebiutował już w Korei Południowej i który czeka obecnie na globalne wydanie. Zanim jednak to nastąpi, dostaniemy anime oparte właśnie na uniwersum Seven Knights. Tytuł serialu to Seven Knights Revolution Successor of Heroes. Premiera już w kwietniu. No i to by było na tyle w tym odcinku. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Mówił do Was Rejstus. Cześć!